Siemaneczko, zostało 5 minut do końca eventu, a tutaj Grax. I witam w podsumowaniu. I tak, no udało się zakończyć event dzisiaj, w poniedziałek, dzień po tym jak miał się zakończyć. Więc no tak, i to zakończyłem go o, ja wiem, 17. Także no było ciężko. No i co ważniejsze, uzbierałem na legendę. Ledwo, ledwo uciłane jeszcze dzięki temu, że mam zamrożone 348. <laughs> Nie wiem, czy bez tego bym jeszcze docisnął. No, ale Jezu, cała niedziela to był dramat. To był dramat. Od kompa nie odchodziłem. No ale cóż, udało się w rankingu. Udało się na 20. miejscu. Równiutko na ten lepsze nagrody. 600 PH się przyda, bo zostało mi 6. 6, nie 60, 600, 6000, 6. Także no, fajnie. Lokacje eventowe. Lochy zamku, tu najwięcej, prawie 60 tysięcy wypraw. To jest jakaś masakra. To jest jakaś masakra. 60, nigdy w żadnym evencie nie miałem 60 tysięcy wypraw do żadnej lokacji. Druga lokacja 13 i pierwsza lokacja 20. No i to, co w trzeciej lokacji trzeba było po prostu robić, to był jakiś pogrom. Naprawdę. Zabrakło tutaj w tym evencie podziału na poziomy. Nie ma szans, żeby ktoś rekreacyjnie skończył ten event. Znaleźć minerały to ok, widzieliśmy w ostatnim odcinku. Ale złapać 300 szapetów i 100 banetów. Szapety, masakra. Będą mi się śniły. 10 rapelów prościutkie. Yamaski, Kofagariusy, Misdreavus. To też będzie mi się śniło po nocach. Ja już mam takie, klikam w lokacjach, skończyłem już robić zadania i nadal po prostu miałem wahanie przy szybkim klikaniu. Czy muszę go łapać, czy nie muszę go łapać, nie? Nie wiem, nadal jak będę gdzieś klikał w lokacjach, gdzie będą te duchy, Pokemony duchy, to ja będę miał duchy przed oczami. No to było straszne. <laughs> Autentycznie pod względem trudności to był trudny max event. W sensie bardzo czasochłonny. Bardzo.
Zadania poboczne. O, tu trochę nie chce mi się. Minuta 30, mam dość, nie? 251 razy wykonane zadanie rankingowe. 251. To było straszne. Oczywiście Skibidi, toaleta. Pierwsze, nie oddam miejsca pierwszego do końca. A co zabawne, przedmiotów mamy, <laughs> kurczę, tyle samo, nie? Nawet więcej mam od niego za przedmioty. No, ale on, kurde, z tego zadania pobocznego tyle zebrał tych punktów. Uch. Tu rzadko kto ma więcej ode mnie tych kurde przedmiotów. Masakra, no ale czuję, że Legend trochę pójdzie. Za 5,5 tysiąca punktów. Obym to wszystko dobrze obliczył, no ale dodawałem, no musi starczyć. Jak nie starczy, to się autentycznie załamie, nie? Pół minuty. W ogóle bardzo ładne przedmioty, nie zlewające się z niczym. Kiedyś były takie cieniutkie łyżeczki. To było straszne i można było tak przeoczyć. A te autentycznie, jak się je trafiało, te perły, no piękne są graficznie te... Piękne to jest. Graficznie naprawdę przedmioty eventowe. Cudo. Teraz pora wyruszyć na zasłużony odpoczynek. No koniec eventu. Przedmiot. Jakbym mógł, bym zostawił sobie te przedmioty, nie? Ty, może sobie dodam. Kolejność. Ha. O, tu. O. Ustaw na półce. Gdzie na końcu? O matko.
No, tak mi się podoba ten element. Mroczny amulet. Nie, ale ta perła. Perła mi się podoba. Mroczna perła. Mroczna perła. No, podoba mi się. Podoba mi się ta mroczna perła, jaka ona jest ładna. Dobra. Okej. Dajemy 5, 154. Odmróź. Jest. Mamy to. 5,5 tysiąca. I teraz oby nie zmienili zdania. <laughs> A tanio. Serio? Halloween Charizarda dali tak tanio? Hrabia Drukalio. Dziwne, że te Halloweenowe dali tak tanio. Idziemy. Idziemy dalej. No jest Kubfu. Ja będę chciał Kubfu. No, niektórzy myślą ambitnie, że dostaną za Darkrai'a 5 miliardów. 5 miliardów, no nie. <laughs> Tak jak mówiłem jeszcze a propos Giratin. Już były za 200. Nie wiem, ktoś przekonał, że ma podwyższyć cenę, albo sprzedał, albo już ktoś kupił za te 200. Ale mówiłem, ja 2,5 obstawiałem. <laughs> Mniej niż 2,5. To jest świetne, na licytacji nie ma żadnej. No, ale wiedziałem, że nie będzie, także tak. No, ale widzę, że nie ma tego, co ja bym sobie wziął, jakbym nie uzbierał na legendę. Ale może jest tutaj.
Też byłoby to dziwne przy tych powtarzalnych. No, teraz ci, co uzbierali dużo punktów, mogą się zabezpieczyć w Pokemony do Samsona. Legenda plus parę Pokemonów do Samsona. Uczciwa cena. Ej, nie ma. Nie ma Dracovisha. Nie ma Shiny Dracovisha. No, trochę mi brakuje. Mało, mało jest Pokemonów w tych opcjach za punkty. Niepowtarzalne, tylko jeden. Z każdego przedziału cenowego. No, słabo, nie? Jest pomiędzy 1000 a 2 nie ma nic. Eevee, jak się trafi samica, jest się zarobiony. Samiec? No nie bardzo. No moim zdaniem co? Hopa. Hopa jest fajna. Hopa, hopa. <laughs> Hopa, hopa. W nawiasie chyba powinno być, ale dobra. Hopa, hopa, opa, hopa. <laughs> Można dźwięk, muzyczkę podczepić pod niego. Kosmog i Solgaleo z niego. Solgaleo jest konkret. No. Ale ja raczej jak będę brał. Nie wiem, poczekam, może ktoś będzie chciał kupić, bo nadal nie wiem, czy nie zostawić dla siebie że tego Urshifu, czy jednak sprzedać i pakować hajs w Toxapexa. Dobrze, no ale to tyle. Jeśli chodzi o event, no już gadałem. Moim zdaniem fajne, ale powinien być wybór poziomu trudności i jeśli są tak trudne zadania, tak czasochłonne, powinny być dostępne wszystkie naraz. To by było dużo lepsze rozwiązanie, a nie tak wszystkie po kolei. No cóż, wydaje mi się, że oni podeszli do tego tak, że eventu bardzo dawno nie było takiego konkretnego. Ludzie mają dużo aków, bali i tak dalej i będą mogli je wydawać właśnie na Pokemony. Na łapanie w repeaty, w swarmy, Timerbale.
No ja się wyżyłowałem strasznie. No. Tyle musiałem potem jeszcze pokupować. 219 milionów na repeaty musiałem powydawać, żeby docisnąć ten event do końca. No ale się udało. Się udało. Więc super. No. I teraz co? Jeszcze turniej był. I kurczę, powiem, podoba mi się. Teraz jest Steel Psychic Ghost i będę tutaj mógł dodać tego Gastly'ego figlarnego. Także to na pewno dodam. No ale tu Fighting, Grass, Water. Tu bym miał dobry team up, wiadomo, Buzzwola, którego już nie ma, z Toxapexem, ale i sam Toxapex może tutaj Andrzej zrobić robotę. Tu jak widać już wygrał. I tu też, tu mam drugie miejsce i tu mam drugie miejsce. Tu jeszcze to jest ten event, tu jest Giratinka. O. To nie było przeciwnika. Nie było szans, żeby ktoś mi tutaj mógł przeszkodzić. 13,5 na miksturkach obrony, także konkret. Mewtwo nie mógł mi nic zrobić. On mi po 0 bierze. Na max. No, także no jeden z prostszych finałów. No ale tak to jest w tych wyższych poziomach, że tu nie ma dużo potrenowanych Pokemonów i za bardzo nie ma kto <laughs> cię pokonać. No ale tak to już jest. No tu już się przyzwyczaiłem do tego, że raczej będę wygrywał te turnieje. Jak nie, to będę płakał. <laughs> No, tu byłem trzeci w grupie i na szczęście pierwszych dwóch trafiło na siebie, więc ja mogłem tutaj powalczyć o drugie miejsce. Tutaj teamem takim praktycznie cały z dziczy. Jedynie co to ten Machamp jest, coś sobą reprezentuje. Ale w sumie mecz, który był wcześniej, Minato Namikaze ma mocno trenowanego Azumarilla, tak mocno, mocno, mocno. No ale no Guard, który moim zdaniem to jest absurd, że Pokemony w powietrzu też może trafić. Zgłaszałem to już, jak mi to nie pasowało, kiedy taki jeden mnie zgarniał przy Murkrole zespołu R. Też wzbijałem się w powietrze, a on mnie ciach, bo ma no guard. <laughs> To jest no głupie, no jak może trafić szczurem w coś, ziemnym atakiem w coś, co jest w powietrzu. No. No ale ja to wykorzystałem. Tutaj ma kilka trenowanych Pokemonów, więc tutaj większych szans nie było, tak czy siak. Ten jest Dracovish, Shiny Dracovish, to jest po prostu fajny ziomek, nie? Strong Jaw, Fishious Rend do tego dodajesz, który ma ogromną siłę i to jest moc. No i jeszcze drugie miejsce. Tutaj też było wahanie, kto wyjdzie. No ja tu znowu moi przeciwnicy trafili. A nie, ja tu walczyłem od razu w pierwszej rundzie z Blubem, z którym udawało mi się wygrywać w dogrywce. Z drugiej strony był Darkness Dog, który miał dwa Pokemony trenowane, co niestety przeszkodziło mi w osiągnięciu tutaj pierwszego miejsca, ale i tak fartownie się udało. No tutaj potem Pokemony dziczy mnie osłabiają, osłabiają, osłabiają. Tu już schodzimy mocno. Mam tylko 4000 obrony, a on 8 ataku. Także nijak nie miał szans. Ale spoko. I ta dawka PH, która była z tego tu idealnie turniej mi się trafił w event. Idealnie mój turniej. <laughs> Dzięki temu miałem, kurde, PH do klikania dalej. Ach, z fartem. Jak zawsze z fartem.
No i co? Fajniutko. W rankingu trochę podskoczyłem. Generalnie spoko. Ciężki czas. Jezu, trzeba będzie odespać trochę, bo też i sen zawaliłem w tym ostatnim czasie. Zobaczymy. Raczej będę brał Kubfu, z którego zrobię od razu Urshifu. Wodnego Urshifu. I zobaczymy, no, czy będę... Tak, bym chciał pożyczyć od kogoś Cosmoga, jeśli się uda. Marshadowa, Cresselia i Hopę. Zobaczymy, kto będzie brał co i czy będzie taka możliwość, żeby pożyczyć. No i oczywiście za wygrane z eventu. Jest ranking? Jest ranking. Skibidi. O, fajnie, jak się uda pożyczyć Shiny Darkraja. No i Blacephalona. Też by się przydał, żeby gablotkę uzupełnić. No i co? Gratuluję, oczywiście gratuluję Skibidi Toaleta pierwszego miejsca. Tu jak on miał? JKS. Tobie też gratuluję drugiego miejsca i Juve też fajnie na podium trzecie miejsce. Elegancko. Piątkę uzupełnia Jimory i Poketener P. Gratuluję Wam wysiłku, który włożyliście. Wiem, jak było ciężko po sobie. Mam po prostu 200 tysięcy punktów ponad mniej niż ten, co jest pierwszy. A wiem, ile ja w to włożyłem siły, także gratuluję. Następny event może być już na święta, na Boże Narodzenie. Generalnie nie chciałbym, bo nie uzbieram tutaj zupełnie nic. Czy oaków i tak dalej. Jeśli nie będzie podziału na poziomy, to w życiu nie skończę tego eventu. Ale na szczęście w tym evencie są dobre Pokemony do wzięcia. A to najważniejsze dla mnie. No dobra, bo gadam i gadam. Kto to będzie oglądał? Nikt. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie i cześć, do następnego.